Generał się z naszego widoku nie ucieszy, widocznie ma dziś pecha, ale ktoś musi coś odpierdzielać, więc brać dupy w troki i za mną nędzne obiboki. Siemano wojskowe frajery, ja być z FBI, przejmuję was za pklon rewir placki. Męska dziewko, sprawa jest na tyle tajna, że nikt poza nami dwiema nie wie o tym. Hopsa hopsa generale, pokazuj plany tego Iraku, ten heli uratuje wam tyłki. Zaczniemy od wszczepienia implantów w wasze worki moczowe.
XXI. Każdy przeciw
Chyba coś mi uszkodził, bo czuję trzy worki.
Nieważne, przyjrzyj się otoczeniu.
Panie z FBI, my tu nie mieć uranu ani planów ataku UFO, to brednie, ani jednego planu ani zdjęć UFO, nie wiem nawet co to UFO, nie mamy uran też nie mamy, bo nie ma magazynu. A, w magazynie pan mówił, że jest ładne UFO i nie mam planu inwazji, dzikro mi panie. Nie chrzan, mam zdjęcia z satelity, wsadzę cię za kratki do końca twojego żywota. No to jak 6 wagonów uranu mój panie i stoi i okuczka worki znów mnie świerzbią, okurw co to takie ogolone, wytarmoszone i zużyte na maksa, łyse i brudne. Ja pierdzielę, to mnie i teleportuje gdzieś. Mayday mayday, operacja otwarcie piczki, otwarcie piczki. Te GPS-y działają, widzę ich, lecą z prędkością wonter center, o nie, tylko nie tam, tam mieszka Jozion z Bazion. Tu szeregowy Ryan, weteran z Wietnamu, wyciągnę was, nie pękajcie jajcarze, ja pierdzielę, to jedzie samo bez kierowcy i... A tam drugi pacman. Ale odjazd, myślałem, że jaranie w koledżu nie trzyma tak długo ekstra a. Odpalam, cel trafiony. Ufole wydostały się z bagna, atakują na miasto i biur. Przez most przechodzą ufole, powtarzam, to nie są ćwiczenia do jasnej panienki, policja nawet spierdziela na ich widok. Okulm wa. Joe chyba bak mam pusty karmel gazu.
It ain't coffee in my kitchen. It ain't coffee in my kitchen. It ain't coffee in my kitchen. It ain't coffee in my kitchen.
I do? I got the job? Yes.
Excuse me, darling. I love you too.